Jezus, imię, które odbija się echem na przestrzeni wieków, naładowane mocą, tajemnicą i kontrowersjami. Dziś ta centralna postać w historii ludzkości w dalszym ciągu dzieli opinie, a ludzie na ogół dzielą się na jedną z trzech grup. Pierwsza grupa kategorycznie stwierdza, że istniała. Drugi, bardziej sceptyczny, twierdzi, że jego istnienie jest możliwe, ale nie ma na to przekonujących dowodów. Trzecia grupa stanowczo zaprzecza istnieniu Jezusa, uważając go za mit. Ale z tych trzech perspektyw dwie są błędne, a prawda jak zawsze jest nieunikniona. To, co zostanie tutaj ujawnione, wykracza daleko poza opinie i uczucia. Nie ma miejsca na argumenty oparte na osobistych domysłach lub intuicji. Tu nie chodzi o myślę tak, czy nie sądzę. Nic z tego. Mówimy o czymś znacznie solidniejszym, analizie historycznej. To właśnie w ten sposób staramy się ustalić, w oparciu o dowody, czy Jezus z Nazaretu rzeczywiście chodził po ziemi. A nie ma nic ważniejszego niż obiektywne kryteria pozwalające ustalić, czy istniał charakter historyczny, czy nie. Kryteria te, zwane historycznością pozytywną, są stosowane przez historyków do analizy każdej postaci historycznej, której istnienie jest przedmiotem dyskusji. Stosując je, dochodzimy do odpowiedzi, która raz na zawsze kończy dyskusję o tym, która z trzech grup ma rację. Czy Jezus istniał naprawdę? Czy nie ma sposobu, żeby się tego dowiedzieć? A może całkowicie wykluczono jego istnienie? W całym tym tekście dojdziesz do jednoznacznego wniosku. Na razie odłóż na bok wszelkie koncepcje religijne i całkowity sceptycyzm. Pytanie nie dotyczy tego, czy Jezus był Synem Bożym, czy dokonywał cudów, czy nawet zmartwychwstał. Skupiamy się tutaj tylko na jednym pytaniu. Czy około 2000 lat temu w Palestynie żył człowiek o imieniu Jezus, określany jako kaznodzieja i uważany za Mesjasza? To właśnie, moi przyjaciele, nazywamy historycznym pytaniem Jezusa. Nie dyskutujemy o wierze, ale o faktach. Aby odpowiedzieć na to pytanie, historycy analizują źródła, stosując rygorystyczne kryteria. Pierwszym z tych kryteriów jest wielokrotne pochodzenie. Oznacza to, że dla potwierdzenia istnienia postaci historycznej nie wystarczy, że jest ona wymieniona w źródłach bezpośrednio z nią związanych, jak ma to miejsce w przypadku Ewangelii Nowego Testamentu. Źródła te, choć cenne, mają wyraźną stronniczość. Zostały napisane przez zwolenników, którzy byli zainteresowani potwierdzeniem istnienia Jezusa i Jego działań.
Dlatego należy szukać źródeł zewnętrznych i niezależnych, takich, które nie są związane z postacią Jezusa i chrześcijaństwem. Im bardziej niezależne są te źródła, tym większa jest wiarygodność raportu. A jeśli przypadkiem źródła te są wrogie chrześcijaństwu, waga ich dowodów jest tym większa, że nie miałyby one powodu wspierać ani promować postaci Jezusa. Teraz możesz się zastanawiać, czy to pierwsze kryterium zostało spełnione? Odpowiedź brzmi tak. Istnienie Jezusa potwierdza, oprócz Ewangelii, kilka niezależnych źródeł, a jedno z najważniejszych pochodzi od Flawiusza Józefa, żydowskiego historyka z I wieku na erę, urodzonego w Jerozolimie i członka rodziny kapłańskiej. W swoim dziele Jewish Antiquities Józef Flawiusz dwukrotnie wspomina Jezusa, a jedna z nich stanowi bezpośrednie i szczegółowe odniesienie. Józef Flawiusz nie był chrześcijaninem i dlatego nie miał powodu potwierdzać istnienia Jezusa ze względów religijnych. Mimo to zanotował informacje wskazujące na istnienie człowieka o imieniu Jezus, przez niektórych postrzeganego jako Mesjasz, którego egzekucję zarządził Poncjusz Piłat. Relacje te, sporządzone przez historyka, który nie miał żadnego związku z naśladowcami Jezusa, stanowią mocne świadectwo potwierdzające jego istnienie. Flawius Josephus oferuje nam cenny element tej historycznej układanki, ale jest jeszcze wiele do odkrycia. Jeśli czujesz, że nadszedł czas, aby głęboko zrozumieć i odkryć prawdy, które do tej pory pozostawały w cieniu, jesteś we właściwym miejscu. Zakazane imię Jezus to wyjątkowy przewodnik, który odkrywa ukryte i zaskakujące aspekty tej enigmatycznej postaci. W ramach specjalnego prezentu udostępniamy Ci tę przemieniającą wiedzę. Sprawdź pierwszy przypięty komentarz i odkryj nowy wymiar tego, czego nigdy Ci nie powiedziano. Pierwsza wzmianka o Jezusie autorstwa Flawiusza Józefa pojawia się w słynnym Testimonium Flavianum, szeroko dyskutowanym fragmencie, częściowo retuszowanym później przez chrześcijan. Jednak nawet po tych zmianach istnieje zgoda akademicka co do tego, że oryginalny rdzeń tekstu jest autentyczny. Wersja zachowana w dziele Agapiusza z Hierapolis zapewnia nam wyraźniejszy i niezakłócony obraz. Agapius opisuje: w tej chwili pojawił się mądry człowiek imieniem Jezus. Jego zachowanie było dobre i był znany ze swojej cnoty. Wielu ludzi spośród Żydów i innych narodów zostało jego uczniami.
Piłat skazał go na ukrzyżowanie i śmierć, lecz ci, którzy zostali jego uczniami, nie porzucili jego nauk. Opowiedzieli, że ukazał się im 3 dni po swoim ukrzyżowaniu i że żył. Relacja ta jest powszechnie akceptowana jako autentyczny opis Jezusa, sporządzony przez Józefa Flawiusza, potwierdzający historyczne istnienie tego człowieka. Druga wzmianka o Józefie Flawiuszu znajduje się w starożytnościach żydowskich i jest jeszcze bardziej wiarygodna, ponieważ uczeni uważają ją za całkowicie autentyczną. W tym fragmencie Józef Flawiusz opowiada o potępieniu Jakuba, identyfikując go jako brata Jezusa. Pisze: Ananus zebrał Sanhedryn sędziów i przyprowadził przed nich brata Jezusa, zwanego Mesjaszem, imieniem Jakub, wraz z kilkoma innymi, i oskarżywszy ich o przekroczenie prawa, wydał ich na ukamienowanie. Odniesienie to ma dużą wagę, ponieważ nie skupia się bezpośrednio na Jezusie, ale na Jakubie. Jednakże Józef Flawiusz, identyfikując Jakuba jako brata Jezusa, stwierdza, że postać Jezusa była wówczas powszechnie znana i uznawana. Jego sława była taka, że wystarczyło nazwać Jakuba bratem Jezusa, zwanym Mesjaszem, aby współcześni mu zrozumieli, o kim mówi. To utożsamienie utwierdza nas w przekonaniu, że Jezus był postacią publiczną i notoryczną. Inne świadectwo pochodzenia żydowskiego można znaleźć w Talmudzie babilońskim, zbiorze nauk rabinicznych sporządzanych od II wieku na NR. Pomimo wrogości wobec Jezusa, pośrednie odniesienia do jego istnienia czynią świadectwo jeszcze bardziej wiarygodnym. W Sanhedrynie 43a czytamy: W Wigilię Paschy powieszono Jezusa. Przez 40 dni przed egzekucją Herold składał zeznania. Zostanie ukamienowany, ponieważ uprawiał czary i zwodził Izraela, aby zbłądził. Ktokolwiek może coś powiedzieć na jego obronę, powinien przyjść i opowiedzieć się za nim. Ponieważ jednak nikt nie stanął w jego obronie, powieszono go w Wigilię Wielkanocną. Jezus jest tutaj opisany negatywnie, jako zwodziciel i praktykujący czary. Raport potwierdza jednak nie tylko jego istnienie, ale także jego realizację w konkretnym kontekście. Przechodząc do źródeł rzymskich, znajdujemy Publiusza Korneliusza Tacyta, powszechnie uznawanego za jednego z najwybitniejszych historyków starożytnego Rzymu.
Wspomina Jezusa w relacji o prześladowaniach chrześcijan za Nerona, po wielkim pożarze Rzymu w roku 64 po Chrystusie. Tacyt pisze: Neron zrzucił winę za spalenie Rzymu na grupę zwaną chrześcijanami, znienawidzoną za swoje obrzydliwości. Pochodzenie tego imienia wywodzi się od Chrystusa, który został stracony za panowania Tyberiusza przez prokuratora Poncjusza Piłata. Chociaż ruch ten został chwilowo stłumiony, powrócił nie tylko w Judei, gdzie miał swoje korzenie, ale także w Rzymie. Świadectwo to jest szczególnie cenne, gdyż niezależne od źródeł chrześcijańskich. Przedstawia istotne szczegóły, takie jak egzekucja Jezusa pod Piłatem, a także podkreśla wczesny rozwój chrześcijaństwa nawet w obliczu prześladowań. Znaczenie tego raportu staje się jeszcze bardziej oczywiste, gdy weźmiemy pod uwagę kontekst historyczny. Wydarzenia związane z Jezusem miały miejsce w odległym i nieistotnym regionie Cesarstwa Rzymskiego i dotyczyły pokornych ludzi spoza ważnych ówczesnych kręgów politycznych i wojskowych. Jest zatem zrozumiałe, że zachowało się niewiele współczesnych odniesień. Jednak rosnący wpływ chrześcijaństwa zmusił historyków do rozpoznania po latach wydarzeń, które naznaczyły tę postać i jego naśladowców. Nie pozwól, aby ta okazja cię ominęła. Jednostki zakazanego imienia Jezus szybko się kończą. Skorzystaj już teraz i zagwarantuj sobie dostęp do tej wyjątkowej rewelacji. Inny historyk rzymski, Swetoniusz, także pośrednio wspomina o Jezusie w swoim dziele Żywoty 12 Cezarów. Pisze: Klaudiusz wypędził z Rzymu Żydów, którzy za namową Chrystusa powodowali ciągłe zamieszki. Wzmianka ta, choć krótka, potwierdza istnienie konfliktów religijnych związanych z naśladowcami Chrystusa w I wieku, umieszczając Jezusa we właściwym kontekście historycznym. Później Pliniusz Młodszy, namiestnik rzymskiej prowincji Bitynia, także w liście do cesarza Trajana nawiązuje do chrześcijan. Opisuje ich praktyki i szuka wskazówek, jak sobie z nimi radzić. Chociaż wzmianka ta nie dotyczy bezpośrednio Jezusa, podkreśla obecność wspólnoty wyznawców, która nadal rosła dziesiątki lat po ukrzyżowaniu. W swoim liście do cesarza Trajana Pliniusz Młodszy opisuje postępowanie chrześcijan, podkreślając: zbierali się w określony dzień przed świtem i śpiewali hymny na cześć Chrystusa jako Boga i przysięgali, że nie dopuszczą się oszustwa, kradzieży ani cudzołóstwa.
Sprawozdanie to jest znaczące, ponieważ ujawnia, że chrześcijanie czcili Jezusa nie tylko jako postać historyczną, ale także jako istotę boską. Pliniusz, rzymski namiestnik nie będący chrześcijaninem, dostarcza zatem zewnętrznego świadectwa, które potwierdza sposób, w jaki jego naśladowcy postrzegają Jezusa i podkreśla trwały wpływ jego nauk. Kolejne ciekawe świadectwo pochodzi od Mary Bar Serapion, stoickiej filozofki, która w liście do syna pośrednio wspomina Jezusa. Pisze, co zyskali Żydzi, zabijając swego mądrego króla? Po tym jego królestwo zostało zniszczone. Bóg sprawiedliwie pomścił tych trzech mędrców. Ateńczycy po zabiciu Sokratesa umarli z głodu. Wyspa Samos została zalana po pożarze Pitagorasa, a Żydzi zostali wypędzeni ze swojego królestwa po straceniu mądrego króla. Nie ma wątpliwości, że mądry król, o którym wspomina Mara Bar Serapion, to Jezus. Choć nawiązanie to nie jest bezpośrednie, łączy postać Jezusa z historycznymi wydarzeniami dotyczącymi kary zbiorowej, wzmacniając jego istnienie i oddziaływanie. Te niezależne zeznania są niezwykle istotne, ponieważ pochodzą od autorów, którzy nie byli chrześcijanami i często byli wrogo nastawieni do chrześcijaństwa. Źródła te potwierdzają istotne aspekty: istnienie Jezusa, jego egzekucję za Poncjusza Piłata, ciągłość jego wyznawców i jego wpływy zarówno w Judei, jak i w Rzymie. Informacje te są cenne, ponieważ pokazują, że Jezus był na tyle znany, że można o nim wspominać w kontekstach niereligijnych. Idąc dalej, zbadamy podstawową metodę analizy historycznej – kryterium wstydu. Jest to koncepcja mniej znana, ale kluczowa w historii. Sugeruje, że im większą doskonałość przypisuje się postaci historycznej, tym mniej wiarygodne będzie świadectwo. Z drugiej strony, jeśli źródła mówią o czymś wstydliwym lub niewygodnym, ciężar dowodu znacznie wzrasta, ponieważ jest mało prawdopodobne, aby ktoś wymyślił taką informację bez ważnego powodu. Kryterium to ma szerokie zastosowanie w przypadku Jezusa. Wyraźnym przykładem jest jego ukrzyżowanie, upokarzająca metoda egzekucji zarezerwowana dla przestępców i buntowników w świecie rzymskim. Sama wzmianka o tej karze dodaje wiarygodności relacjom, ponieważ gdyby ukrzyżowanie było z fabrykacją, byłoby mało prawdopodobne, aby jego zwolennicy wybrali tak poniżającą metodę opisania śmierci swojego przywódcy.
Bardziej logiczne byłoby z ich strony złagodzenie lub zastąpienie tych informacji czymś bardziej akceptowalnym społecznie. Jednak o ukrzyżowaniu wspominają nie tylko Ewangelie, ale także źródła zewnętrzne, takie jak Tacyt i Józef Flawiusz, potwierdzając jego autentyczność. Co więcej, Ewangelie odnotowują inne szczegóły, które spełniają kryterium wstydu. Na przykład jednego z uczniów Jezusa, Mateusza, opisano jako poborcę podatkowego, co było wówczas zawodem niezwykle niepopularnym i pogardzanym. Nie byłoby powodu zamieszczać takich informacji, gdyby nie były one prawdziwe, gdyż tylko wzmocniłoby to społeczną pogardę, z jaką spotykała się ta grupa. Tego rodzaju żenujący szczegół potwierdza, że narracje o Jezusie nie były jedynie wyidealizowaną propagandą, ale raczej relacjami zakorzenionymi w rzeczywistości. Nadszedł twój moment na odkrycie prawdy. Zakazane imię Jezus jest dostępne, ale pozostało niewiele egzemplarzy. Nie przegap szansy, aby mieć tę wiedzę w swoich rękach. Kolejnym punktem potwierdzającym jego historyczność jest fakt, że nawet pisma wrogie chrześcijaństwu, takie jak te znajdujące się w Talmudzie babilońskim, wspominają o Jezusie. Opisy te, choć obraźliwe, odnoszą się do niego jako wichrzyciela, czarownika i zwodziciela, wzmacniając jego istnienie i wpływ, jaki wywarł na czasy. Świadectwa te nie zaprzeczają jego istnieniu, wręcz przeciwnie, potwierdzają to niezbicie, choć w sposób negatywny. Trzecim kryterium analizy historycznej jest spójność. W tym miejscu staramy się sprawdzić, czy doniesienia o Jezusie pokrywają się z kontekstem historycznym tamtych czasów. Wyraźnym przykładem jest ukrzyżowanie za Poncjusza Piłata. Ta metoda egzekucji jest zgodna z tym, co wiemy o Cesarstwie Rzymskim i jego praktyce karania przestępstw uznawanych za poważne, takich jak działalność wywrotowa. Tacyt i Józef Flawiusz potwierdzają to wydarzenie, potwierdzając, że wpisuje się ono w kontekst historyczny I wieku. Innym przykładem spójności jest szeroko opisywany w Ewangeliach obraz sporu Jezusa z faryzeuszami. Konflikty te odzwierciedlają powszechne debaty teologiczne w judaizmie w tamtym czasie, również udokumentowane w tekstach takich jak Talmud. Doniesienia te wzmacnia także opis Judei z XI wieku na R jako regionu naznaczonego napięciami politycznymi i religijnymi.
Co więcej, koncepcja Jezusa jako Mesjasza koresponduje z powszechną w ówczesnej wyobraźni wiarą w postacie charyzmatyczne zdolne do czynienia cudów. Wreszcie kryterium konsensusu naukowego jest jednym z najpotężniejszych narzędzi ustalania istnienia postaci historycznych, a w przypadku Jezusa z Nazaretu werdykt jest jednoznaczny. Zdecydowana większość historyków świeckich i religijnych zgadza się, że Jezus był prawdziwą postacią historyczną. Chociaż toczą się debaty na temat szczegółów jego życia, takich jak to, czy miał rodzeństwo, czy był żonaty, a nawet dokładny wiek, w którym zmarł, dyskusje te podkreślają istotną kwestię. Nie ma znaczących wątpliwości co do jego istnienia. Odpowiedź na zadawane przez wielu pytanie, czy Jezus z Nazaretu istniał, nie wymaga zaangażowania emocjonalnego ani wiary. To nie jest kwestia wiary, ale dowodów historycznych. Odpowiedź, poparta stuleciami badań i analiz, brzmi zdecydowane tak. Jezus istniał. Historyczny Jezus, człowiek nazywany przez niektórych Mesjaszem, który mieszkał w Judei i został skazany na egzekucję za panowania Poncjusza Piłata, jest tak samo realny, jak każda inna postać odnotowana w historii. Niezaprzeczalne są również fakty dotyczące jego życia, takie jak początkowe represje, jakie spotkały jego zwolenników, które jednak powróciły i szybko się rozprzestrzeniły. To zjawisko społeczne, udokumentowane przez zewnętrzne i niezależne źródła, wskazuje na jego ogromny wpływ, nawet w kontekście prześladowań. Nie sposób zignorować faktu, że jak na kogoś, kto żył na peryferiach Cesarstwa Rzymskiego i nie posiadał żadnej władzy politycznej ani wojskowej, Jezus osiągnął nieporównywalny poziom wpływów. A teraz ważny punkt do refleksji. Często zdarza się, że niektórzy ludzie chcący potwierdzić wyższość intelektualną mówią coś w stylu: oczywiście, że istniał, ale to nie znaczy, że był Synem Bożym lub dokonywał cudów. Ten sposób myślenia, choć uzasadniony dla oddzielenia wiary od analizy historycznej, ignoruje kluczowy aspekt historii nauki i samej wiedzy ludzkiej. To, co dzisiaj wydaje się niemożliwe, jutro będzie możliwe. Sekret skrywany przez wieki może na zawsze zmienić twoje spojrzenie. Zabezpiecz swój egzemplarz zakazanego imienia Jezus już teraz, zanim skończą się ostatnie egzemplarze. Zastanów się, jak koncepcje, które kiedyś wydawały się absurdalne, takie jak pomysł, że Ziemia krąży wokół Słońca, były w swoich czasach powszechnie odrzucane, a nawet wyśmiewane.
Myśliciele byli prześladowani, potępiani i zabijani za stwierdzenie tego, co jest obecnie niepodważalnym faktem naukowym. To samo można powiedzieć o czynach przypisywanych Jezusowi. To, co dziś uważa się za niemożliwe, na przykład chodzenie po wodzie czy wskrzeszanie umarłych, może pewnego dnia zostać wyjaśnione w sposób, którego jeszcze nie rozumiemy. To ostrzeżenie jest czymś więcej niż wezwaniem do refleksji. To przypomnienie, żeby nie osądzać pochopnie tego, czego nie potrafimy wyjaśnić. Postęp nauki i wiedzy ludzkiej wielokrotnie pokazał, że to, co dziś nazywamy cudem, można w przyszłości rozumieć jako przejaw praw przyrody, z których wciąż nie zdajemy sobie sprawy. Magnetyzm, elektryczność, grawitacja – wszystkie te zjawiska były kiedyś postrzegane jako tajemnicze lub magiczne, zanim zostały wyjaśnione. Nie lekceważ więc wiary milionów ludzi na całym świecie. Jeśli dzisiaj panuje historyczny konsensus co do tego, że Jezus istniał, być może jutro będziemy omawiać przypisywane mu cudowne zdarzenia z tą samą naukową pewnością, z jaką dzisiaj traktujemy podstawy fizyki. A dla tych, którzy pozostają sceptyczni, ostrzeżenie. Historia ma zwyczaj przekształcać niedowierzanie w pewność. Nie spiesz się z wyśmiewaniem tego, czego jeszcze nie rozumiesz. W końcu to, co dziś wydaje ci się niemożliwe, może stać się rzeczywistością na twoich oczach. Tymczasem prawda pozostaje niezmienna. Jezus z Nazaretu istniał i dla wielu nie tylko istniał, ale nadal istnieje w bardzo realny sposób. Jeśli spodobała ci się treść i chcesz wesprzeć naszą pracę, abyśmy mogli w dalszym ciągu dostarczać ci więcej badań i dogłębnych analiz, rozważ przekazanie darowizny w wysokości $100. Ten wkład bezpośrednio pomaga w rozwoju kanału i tworzeniu jeszcze bogatszych materiałów. Dziękuję bardzo za wsparcie.